Każdy teoretyk sztuki wojskowej wie, że nie powinno się prowadzić wojny na dwa fronty. E, niestety w latach pierwszej wojny światowej Niemcy właśnie popełnili ten błąd. Na wschodzie walczyli z carską Rosją, a na zachodzie z państwami Antanty. Oczywiście starali się temu zaradzić. I jednym z pomysłów było zakończenie wojny na którymś z frontów. Oczywiście bliżej było do zakończenia wojny na froncie wschodnim. Jednakże car nie chciał się na to zgodzić. Niemcy odnaleźli w Szwajcarii Włodzimierza Lenina, wydalonego z Rosji za rewolucyjne działania. To on właśnie dzięki niemieckim pieniądzom i dzięki niemieckiej pomocy wrócił z powrotem do Rosji w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Stanął na czele robotników w trakcie tak zwanej rewolucji lutowej. Ci robotnicy byli oczywiście również opłacani przez Niemców, a Niemcy płacili dobrze. Płacili więcej za dzień strajku niż ci robotnicy zarobiliby normalnie pracując. Ale gdzie w tym wszystkim jest osoba Józefa Piłsudskiego? Zaciekawiło Was, zapraszam na kolejny odcinek Ukrytych Historii. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku o godzinie drugiej czterdzieści dwie w nocy w stronę Miechowa wyruszyła pierwsza kompania kadrowa. Dowodził nią Tadeusz Kasprzycki, pseudonim Zbigniew. Był to najmłodszy oficer Związku Strzeleckiego. dwunastego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku pierwsza kompania razem z drugą i trzecią, które wyruszyły z Krakowa tuż po niej, zajęły Kielce. Następnie po bezskutecznej próbie przebicia się do Warszawy w celu wywołania powstania, pierwsza kadrowa powróciła do Krakowa. Stała się tym samym zalążkiem Legionów Polskich. Od tej pory Legiony Piłsudskiego, bo tak ogólnie się je nazywa, wykazywały dużą chęć do walki. Jednakże po bitwie pod Krzywopłotami zostały skierowane do Krakowa. Tam dziewiętnastego grudnia czternastego roku zostały przeformowane w brygadę, w pierwszą brygadę Legionów. W okresie klęsk ponoszonych przez Austrię w ciężkich kilkudniowych walkach pod Łowczówkiem, brygada zdołała utrzymać swoje pozycje. W czasie ofensywy państw centralnych brygada walczyła także w bitwie pod Konarami, prowadziła pościg za armią rosyjską, walcząc pod Raśną. Wchodziła wówczas w skład czwartej Dywizji Piechoty w drugim Korpusie Armii Austro-Węgierskiej.
Później niemal przez rok obsadzała front wołyński. W okresie ofensywy Brusiłowa toczyła ciężkie walki obronne pod Kostiuchnówką. Latem tysiąc dziewięćset szesnastego roku została wycofana z frontu, aby od września, wchodząc w skład Polskiego Korpusu Posiłkowego, stać się podstawą do organizacji Wojska Polskiego. Tymczasem po wydaniu aktu piątego listopada tysiąc dziewięćset szesnastego roku niemiecki generał-gubernator Hans Hartwig von Beseler rozpoczął wiosną tysiąc dziewięćset siedemnastego roku organizowanie Polskiej Siły Zbrojnej. Po niemiecku brzmiało to Polnische Wehrmacht. Postanowił w skład Polskiej Siły Zbrojnej włączyć właśnie Legiony Polskie pod dowództwem Piłsudskiego. Spowodowało to konieczność złożenia przysięgi na wierność cesarzowi Niemiec Wilhelmowi drugiemu. Józef Piłsudski namówił większość legionistów do nieskładania przysięgi. Także większość żołnierzy pierwszej i trzeciej brygady demonstracyjnie uchyliła się od niej dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Przysięgę złożyła w większości żołnierzy druga brygada, która od samego początku była mniej związana z Józefem Piłsudskim. Jej dowódcą był generał Józef Haller. Żołnierze ci zasilili właśnie szeregi Polnische Wehrmacht. Legioniści, którzy odmówili złożenia przysięgi, zostali internowani w dwóch obozach. Żołnierze w obozie w Szczypiornie, zaś oficerowie w Beniaminowie. W nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego lipca Józef Piłsudski i Kazimierz Sosnkowski zostali aresztowani. Po krótkim przetrzymywaniu w kilku więzieniach Piłsudskiego przewieziono do Magdeburga, gdzie przebywał w ścisłej izolacji w twierdzy wojskowej. Dopiero w sierpniu tysiąc dziewięćset osiemnastego roku umieszczono wraz z nim Sosnkowskiego. Jak wspominałem na początku, Włodzimierz Lenin dostał się do Rosji dzięki niemieckim pieniądzom i niemieckiej pomocy. To się Niemcom oczywiście bardzo opłacało. W bardzo szybkim tempie po przejęciu władzy przez bolszewików, obaleniu caratu, został podpisany pokój z Rzeszą Niemiecką. Czy więc tą samą ścieżką podążył Józef Piłsudski? Jak wiemy, jeszcze przed pierwszą wojną światową szpiegował dla armii austriackiej i przekazywał informacje. Czy więc także później Piłsudski działał na korzyść Niemiec? Gdy polskie legiony miały przejść pod zwierzchnictwo niemieckie, nastał tak zwany kryzys przysięgowy. Piłsudski namówił, jak już wspominałem, dwie brygady do tego, aby tej przysięgi na wierność cesarzowi Wilhelmowi drugiemu nie złożyli. Większość drugiej brygady jedynie złożyła tę przysięgę i została włączona do tak zwanego Polnische Wehrmacht.
Tym samym Piłsudski dawał bardzo duży pretekst władzom niemieckim, aby mogły zerwać jakiekolwiek negocjacje z Polakami, aby mogły Polakom powiedzieć nie dla ich autonomii, którą obiecali w tysiąc dziewięćset szesnastym roku w akcie piątego listopada. W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku, gdy Piłsudski przebywał jeszcze w twierdzy magdeburskiej, oczywiście mówimy o twierdzy, ale to tak naprawdę były dosyć luksusowe warunki, przyszło do niego dwóch niemieckich oficerów. Żądali podpisania lojalki. W zamian oczywiście za wolność. Piłsudski twierdzi, że tego nie zrobił. Kilka dni później przyszło do niego kolejnych dwóch Niemców, tym razem już po cywilnemu. A dziesiątego listopada Piłsudski był już w Warszawie. Czy miał dla Niemców spełnić taką samą rolę jak Lenin wcześniej, w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku? Czy Piłsudski miał zagwarantować, miał być gwarantem tego, że po podpisaniu pokoju, po przegranej wojnie, na co się Niemcom zanosiło, wschodnie granice Rzeszy zbytnio nie ucierpią? Czy to właśnie dlatego Józef Piłsudski był niechętny powstaniu wielkopolskiemu? Czy to właśnie dlatego wysłał tam generała Józefa Dowbora-Muśnickiego z nadzieją, że ten tam polegnie, że powstanie wielkopolskie upadnie? Czy taka była umowa z Niemcami?